Jeśli podobają Ci się treści na moim kanale, zalajkuj, skomentuj, podziel się i zasubskrybuj. To pomoże mi w jego rozwoju. Jeśli przyszłoby Ci na myśl wesprzeć moją pracę na tym kanale finansowo, możesz to zrobić tuż pod tym filmem. Cześć Wam, drodzy widzowie. Ten porannik właściwie miał być dzisiaj na żywo, ale zdecydowałem, że nagram ten porannik, dlatego że trochę niespodziewanie mam nagranie o godzinie szóstej rano, mojego czasu oczywiście. Nie dało się go inaczej przestawić, bo to z antypodami. No i pewnie bym nie zdążył na godzinę siódmą trzydzieści, jak myślę, bo to jest nie tylko sama rozmowa, ale przygotowania, ustawienia, pewnie jeszcze jakieś rozmowy. Więc przygotowałem dzisiaj dla Was taki porannik na podstawie dwóch materiałów, książki, aby było ciekawiej, i yy, chciałbym Was tymi rozważaniami zostawić. Jeśli chcielibyście do mnie yy, po tym poranniku napisać lub też podyskutować, to ja zapraszam. Słuchajcie, czekam na takich, którzy chcieliby przyjść i powiedzieć: Ziggy, jesteśmy gotowi, chodź podyskutujemy. Czekam. I możemy to zrobić w trakcie kolejnego porannika albo nagrać nawet specjalną audycję. Zatem yy, pierwsza rzecz, o której dziś chcę powiedzieć, słuchajcie, taki, e, takie przemyślenia na podstawie obserwacji, materiałów, e, tego, co się dzieje dziś na świecie. E, to jest, czuję to, że to jest czas prawdy. Jeśli słuchaliście raportu Ani Architektury albo go przeczytaliście, to powiem, że chyba jaśniej wyraźnić się nie mogła. Dosadnie i dokładnie powiedziała, co myśli o tak zwanej pseudoduchowości. I tutaj jakby nie jest celem prawdopodobnie Ani, ale moim też, nie jest celem obrażanie tych ludzi, którzy żyją zarobkowo z duchowości, bo to nie o to chodzi. To, to chodzi o coś, co udaje duchowość, a tak naprawdę dokładnie nią nie jest, jest jej odwrotnością. Trudne do rozpoznania dla ludzi, którzy rozpoczynają swoją przygodę z poznawaniem samego siebie, ale wiecie co, i tu znowu to jakby jest taki pęd do tego, no to powiedz nam, powiedz nam, jak to rozpoznać.
Coraz częściej dochodzę do wniosku, że kiedy próbujemy zaczerpnąć porady w kwestiach takich chociażby duchowych u kogoś, to to już nie jest ten czas, że my musimy to rozpoznawać sami ze sobą. Trudno, nie ma już czasu na prowadzenie za rękę, za, za taką naukę tych podstaw. Słuchajcie, mówimy o tym ja na moim kanale co najmniej od trzech lat, a tak naprawdę mówimy o tym co najmniej dwadzieścia lat. Więc czas teraz na naprawdę przyspieszone, ekspresowe nauki poprzez poznawanie samego siebie. Jesteśmy częścią kolektywu, częścią ogromnego kolektywu i powiem wam, że ogromny sprawdzian dla mnie był, oczywiście on jest tylko ułamkiem w, w tym, w tym świecie, ale dla mnie to był sprawdzian po audycji z Robertem Bernatowiczem i po kilku innych też, między innymi Anią Głowacz, a teraz jak widzę prawdopodobnie też będzie po audycji, gdzie przeczytałem raport energetyczny. Ale do rzeczy. Większość osób jakby nie rozumie tego, że są częścią większej rodziny. Tak, jesteśmy częścią większej rodziny. Nasza rodzina to nie tylko nasi najbliżsi krewni, twój brat, siostra, mama, tata, inne rodzeństwo typu kuzyni, a, ale też i nie tylko wujkowie, ciotkowie, pociotkowie, ale też wszyscy, którzy, popatrz jak te korzenie głęboko sięga, sięgają, jakbyś to prześledził, to twoja rodzina to jest prawdopodobnie setki tysięcy ludzi. Jesteście w dalszym lub bliższym pokrewieństwie. Tak naprawdę jesteśmy w większości wszyscy spokrewnieni. No i poprzez to dobrze byłoby dostrzec, że my jesteśmy częścią większego kolektywu, że jesteśmy czymś znacznie więcej niż tylko fizycznymi ciałami. Na poziomie takim bardzo podstawowym ty wiesz, że jesteś czymś więcej niż tym jednym ludzkim życiem. Czymś więcej niż twój umysł i twoje myśli. Hmm. Pewnie ci, którzy na tym kanale to dawno zrozumieli, yy, mogą się dziwić, że Ziggy, ty tak z upartością to powtarzasz, a przecież mówisz tylko do takiej garstki ludzi, którzy tutaj próbują z, jakby zaprzeczyć temu, że jednak tak nie jest, że fizyczność przede wszystkim, że liczy się to, ta fizyczność tu i teraz. E, wiem, wiem, ale też każda osoba, która e, zrozumie, kim jest, czym jest, to jedna osoba więcej. To tak jakbyś Ktoś to tak fajnie powiedział, uratował cały świat, jeśli uratujesz jedną osobę. E, czy ja chcę ratować? Nie. Moją misją jest pokazywać, żeby ludzie sami poszukiwali rozwiązań dla siebie i siebie, przede wszystkim przez to, żeby zrozumieć, kim są. Większość osób niestety nie rozumie tego, że są częścią większej rodziny. I to nie tylko takiej, wiesz, narodowej, my Polacy, ale rodziny nawet nie europejskiej. Komary mnie gryzą, sorry. Nawet nie europejskiej. Jesteśmy rodziną ziemską. I powiem ci, że poruszyło to bardzo wielu, kiedy Robert Bernatowicz powiedział, że tak naprawdę jesteśmy braćmi z obcymi, bo jesteśmy częścią większej rodziny, rodziny galaktycznej. <sighs> Tak. To, to jest, ja wiem, to jest trudne do zrozumienia, a tutaj już nie ma czasu na to, żeby bardzo głęboko drążyć temat i studiować go, bo wielu ludziom zajmuje to dziesiątki lat. Mnie to zajęło jeszcze dłużej, żeby dojść do właśnie takich konkluzji, że jesteśmy jednym. To, co mogę zrobić, to tylko powiedzieć to, jak ja myślę, jak to jest. To są pewnego rodzaju prawdy i wiem, że te prawdy przyjdą do wszystkich, oby tylko dla niektórych nie było za późno. I wiecie, kochani, nam wydaje się, że to wszystko idzie tak wolno, że to się tak bardzo ślimaczy, ale kiedy ja obserwuję siebie, najbliższych mi, a także przyjaciół i was, tu na kanale, ale i poza, to widzę, że to jest ogromny skok. Pomyślcie o tym, gdzie byliśmy trzy lata temu. Wielu z nas tu na tym kanale nigdy by nie pomyślało, żeby rozmawiać na ten temat, słuchać takich audycji, a potem jeszcze eksplorować, poszukiwać. Nigdy by tego nie było. Trzy lata z całego życia. To jest ogromny skok. Wielu ludzi zrobiło ogromny postęp. Wielu nie. To, to też jest jakby, taka jest prawda. Czy zawsze miałem takie powiedzenie, że no i mają do tego prawo. Tak, ale czas staje się coraz krótszy. Czas staje się coraz krótszy i nie możemy w tym być leniwi duchowo, leniwi umysłowo. Po prostu trzeba to zrobić.
Ja nagrałem audycję dziś z Pauliną i nie będę tego tematu chyba wyciągał, ale przyjrzyjcie się raportowi energetycznemu, gdzie Ania Architektura mówi o tym, aby stawić się do życia. To jest tak jak stawić się do wojska. Stawić się do życia. Przemyślcie sobie, poczytajcie ten raport i przemyślcie sobie, co to dla was znaczy stawić się do życia. Ja mam swoje zrozumienie. Może którymś poranników, jak już odblokują kanał, to o tym opowiem. Ale przemyślcie o tym i jeśli by ktoś chciał napisać do mnie, to niech napisze do mnie, czym dla niego jest stawienie się do życia. Dobra, a teraz jakby główny temat, właściwie to tak, słuchajcie. Chcę wam przeczytać rozdział jednej z książek, ale ja nie powiem ani tytułu, ani autora, ok? Umówimy się tak, dlatego że chciałbym, żebyście przeczytali to tak dziewiczo, bez y, próby nastawienia się pozytywnie albo negatywnie, y, zarówno do tytułu, jak i do autora. E, chcę, żebyście posłuchali, a potem jeszcze dwa słowa porozmawiamy, ok? Dobra, słuchajcie. Mowa jest o regresjach i czytam wstęp. Zanim dusza rozpocznie powrót do wymiaru fizycznego, o, tak sobie książkę dam, żeby patrzeć trochę na was. Nie tylko odbywa sesje planningowe z mistrzami i nauczycielami i konsultuje się z innymi ludźmi, z którymi będzie starała się przepracować karmę, ale również decyduje na wybór rodziny, w której przyjdzie na świat. Kiedy powiedziałam o tym pewnej swojej klientce, uznała to za przedziwne. Chcesz powiedzieć, że moje dziecko przez cały czas ciąży obserwowało mnie? Zapytała z pełnym zdziwienia wzrokiem. Ta idea jest trochę przerażająca, ale najwyraźniej jest częścią całego planu i udowadnia, że dusze posiadają pełną kontrolę nad okolicznościami swoich narodzin. Oto kilka przykładów dusz, które przed ponownym przyjściem do tej samej rodziny sprawdziły pewne kwestie. Ich relacje weryfikują to, co już wyjaśniliśmy, że dusza chętnie wybiera obserwację narodzin i wchodzi w ciało dziecka czasem po jego narodzinach. Może też zdecydować się wejść w ciało jeszcze w łonie matki i doświadczyć narodzin fizycznych.
Dusze nie lubią przebywać w rozwijającym się zarodku. Jest tam ciasno i niewygodnie. Co prawda jest ciepło, ale ciemno. Poza tym dusze opisują również emocje, których matka doświadcza. Zdarzały się regresje, podczas których matka nie chciała dziecka, a dusza dokładnie o tym wiedziała. Czuła, że nie ma wyjścia z tej sytuacji. Miała nadzieję, że będzie mogła naprawić ją po wejściu w wymiar fizyczny. Wciąż z jakiegoś powodu, zapewne karmicznego, czuła potrzebę przyjścia na świat właśnie w tej rodzinie. Sesja. Co robisz? Przyglądam się rodzinie, w której się urodzę. Jeszcze nie wróciłaś na, na ziemię? Nie. Obserwuję ich i uczę się o nich, żebym wiedziała, jak sobie z nimi radzić. Skąd ich obserwujesz? Jestem tutaj. Moja klientka opisała miejsce zamieszkania tej rodziny. Mała wieś, przyjemne życie w Chinach. Czy wiesz, dlaczego wybrałaś właśnie tę rodzinę? Znaliśmy się wcześniej. Mam pewne zadania do ukończenia w tej rodzinie. Mam pewne kwestie do przepracowania z określonymi ludźmi i pod tym względem oni mi pomogą. Jakie jest twoje obecne zadanie? Po prostu czekać, aż nadejdzie czas narodzin? Nie. Przyglądamy się, uczymy i czasami wracamy z mistrzami, a oni nas uczą. Zatem nie musisz cały czas pozostawiać w tej rodzinie. Kiedy wchodzisz w nowe ciało? Czasami przed narodzinami, w trakcie, a czasem trochę po. Nie musisz być w ciele niemowlęcia przed urodzeniem? Nie. Niektóre dusze wchodzą w ciała. Niektóre też w kilka dni po narodzinach dziecka. Zależy to od rodzaju lekcji, jaką dusza musi odebrać. Tym razem chyba zdecyduję się wejść w ciało przed narodzinami. Czy to znaczy, że dusza kręci się wokół niemowlęcia? Tak. A dusze, które już weszły w ciało, opuszczają je na krótki czas. Być może nie chcą zostać, być może się kłócą. W większości przypadków zawsze istnieje możliwość wyboru. Zostać czy wracać. Kiedy jednak ta decyzja zostanie podjęta, nie należy opuszczać ciała.
Czy dusze mają powody, żeby zmienić zdanie? Tak. Pewne rzeczy mogły się zmienić od czasu podjęcia decyzji wcielenia się. Być może też jednak zdecydowały, że rodzice nie są na nie gotowi, albo też nie są gotowi dać im tego, czego potrzebują. Możliwe też, że same nie są gotowe zejść na ziemię. Nie jest to więc system niezawodny. Zawsze bowiem istnieją sposoby wycofania się. Powiedziałeś, że czasami mogą opuścić ciało na jakiś czas i podróżować w tę i z powrotem. Czy to bezpieczne dla ciała? Zazwyczaj odbywa się to, kiedy ciało śpi i nie dzieje się wielka krzywda, chyba że dusza długo nie wraca do ciała. To może zaszkodzić, ciało może umrzeć. Ale przez większość czasu mogą opuszczać ciało i wracać do niego. To nowe doświadczenie. Nie nowe w swojej istocie, nie znaczy, że nigdy wcześniej tego nie robiły, ale z całą pewnością mogły zapomnieć. Zwłaszcza jeśli długo przebywały w świecie duchowym. Obecną rzeczywistość odczuwają trochę jak pułapkę. Ironią było, że życie nie potoczyło się tak, jak ta dusza ułożyła je sobie przed wcieleniem się. Głównym zadaniem nie było tutaj nie pragnąć zbyt wiele, ale to, że żyjąc na ziemi przyciąganie ciała było zbyt silne i oczywiście mój klient nie pamiętał ostrożnie ułożonego wzorca, jaki jego dusza wypracowała po tamtej stronie. Został bardzo mądrym i sprytnym chińskim handlowcem. Uważałam go za złodzieja, a przynajmniej oszusta ze zręcznymi rączkami. On sam postrzega siebie jako mądrego biznesmena. Jego upadek nastąpił, kiedy zapragnął czarnej perły i udało mu się ją zdobyć. Swój sukces przypłacił jednak więzieniem i śmiercią przez wychłostanie. Będąc już inną istotą, powiedział, że po stronie duchowej wszystko wygląda na bardzo proste. Jednak w wymiarze fizycznym wszystko bardziej się komplikuje i można stracić swój cel z oczu. To był jeden z takich przykładów, ale chcę wam przeczytać jeszcze jeden. Wiele osób zastanawia się nad liczebnością populacji. Mówi się, że obecnie na Ziemi żyje więcej ludzi niż kiedykolwiek dotąd i ta liczba wciąż rośnie. Jeśli są to wyłącznie te same w kółko przychodzące dusze, jak wytłumaczyć wzrost populacji? Ludzie zadający takie pytania najwyraźniej mają ograniczone poglądy. Uważają, że dusze, które wcielały się od pradawnych czasów, tak, takie jakie znamy, są wszystkimi duszami, które istnieją.
Rozumiemy twoje pytanie. Skąd biorą się te wszystkie nowe dusze? Prosilibyśmy, żebyś zrozumiała, że jest więcej dusz niż dostępnych ciał. Gdyby było odwrotnie, potrafisz wyobrazić sobie ciała chodzące po ziemi bez dusz? Byłaby to bardzo ciekawa sytuacja. Jednakże, jak już powiedzieliśmy, więcej dusz pragnie inkarnować niż jest dostępnych ciał. A zatem to proces czekania na odpowiednie ciało. Uważam, że ich argumentem jest największa niż kiedykolwiek wcześniej populacja na Ziemi. A jeśli to wszyscy ludzie, którzy kiedykolwiek żyli? To nie tak. Gdyby wszyscy mieli inkarnować, nikt nie pozostałby w świecie duchowym, nie byłoby z czego czerpać, że tak powiem. Po tej stronie zawsze muszą być przewodnicy i istoty kierujące porządkiem rzeczy, ponieważ jest tutaj sporo pracy do wykonania, w sensie takim w cudzysłowie biurokratyczno-rządowym, podobnie jak na waszej planecie. Hmm, właśnie to starałam się im powiedzieć, że nie wszystkie dusze inkarnowały. Tak, to prawda. Nigdy na waszej planecie nie było całkowitego napływu wszystkich dusz. Gdyby tak było, z całą pewnością stałabyś na wysokości kilku metrów na ludzkich ramionach, ramię w ramię, człowiek przy człowieku, na całej ziemi. Ha, tego nie chcemy. Ani my. Wystarczy zatem powiedzieć, że obecnie dusze inkarnują wprost proporcjonalnie do ilości dostępnych ciał. Tutaj mój krótki komentarz, żeby nie uciekło. Pamiętacie początek tej drugiej części? E, skąd biorą się te wszystkie nowe dusze? I odpowiedź była taka, gdyby było odwrotnie, czy potrafisz sobie wyobrazić ciała chodzące po ziemi bez dusz? No i tutaj sobie zadaję pytanie, jak to się ma do tej teorii, która w tej chwili jest bardzo mocno popularyzowana, o tym, że większość populacji nie posiada dusz. Ciekawe, prawda? Może ktoś z was już dotarł do sedna informacji, a może yy, rozgryzł tą tajemnicę. Dobrze, to jest taki dylemat do zastanowienia, być może, że mi w tym pomożecie. I jeszcze jedna część. Na Ziemi jest wiele lekcji do odrobienia. Kiedy przyswoimy sobie niektóre z nich, inne stają się łatwiejsze. No i sesja. Powiemy Ci teraz o bezwarunkowej miłości. Chcąc jej doświadczyć, najpierw koniecznie trzeba doświadczyć braku tej samej energii, którą nazywamy bezwarunkową miłością.
To też w porządku wszechrzeczy w wielkim projekcie powróciliśmy z ciemności i braku miłości oraz zrozumienia. Przyszliśmy ponownie wprost do światła po tej stronie, otoczeni istotami, które zapewniają tę bezwarunkową miłość. Wówczas łatwo możemy przypomnieć sobie jej brak i odnieść się w najbardziej harmonijny sposób do jej obfitości. Jest to lekcja, którą ta planeta obecnie kolektywnie przyswaja. Zakłopotanie i dysharmonia na tej planecie przyćmiła i wypaczyła tę miłość do takiego stopnia, że jest prawie nierozpoznawalna. Takie przejście z warunkowej w bezwarunkową miłość obecnie zachodzi w późniejszych etapach. Pytanie. Czy możesz zdefiniować dla mnie istotę bezwarunkowej miłości? Odpowiedź. Prawie niemożliwe jest adekwatne zdefiniowanie jej w Twoim systemie konceptów i Twojego słownictwa, ponieważ nie istnieją wystarczające środki, żeby oddać jej sprawiedliwość. Można ją opisać, jednak nie można jej zdefiniować. Pytanie. Czy możesz zatem opisać ją lub podać mi analogię? Odpowiedź. Na tej planecie najtrafniejszym przykładem bezwarunkowej miłości jest miłość matki do dziecka. Ponieważ matka kocha swoje dziecko niezależnie od jego postępowania w społeczeństwie. Kiedy dziecko naruszy prawa społeczne i musi ponieść karę, matka obdarza je jeszcze większą miłością i zrozumieniem. Dokładnie tak powinno być, ponieważ z punktu widzenia dziecka zachodzi wielka potrzeba tej miłości i zrozumienia. A zatem matka obdarza je miłością bezwarunkowo, bez względu na okoliczności i zachowanie. Taka miłość możliwa jest dzięki naturze więzi pomiędzy matką a dzieckiem. Oto przykład miłości bezwarunkowej. Pytanie. Czy tego właśnie musimy się nauczyć od siebie? Odpowiedź. Dokładnie tak. Pytanie. Wiesz, jacy są ludzie. Miłość jest czymś bardzo trudnym dla niektórych, nie mówiąc już o miłości bezwarunkowej. Niektórym bardzo trudno zrozumieć jej istotę. Odpowiedź. Zgadza się. To jest właśnie mądrość w tej lekcji, ponieważ sprawia aż taką trudność. Pytanie. Czyż Jezus właśnie nie starał się nauczyć bezwarunkowej miłości, kiedy przyszedł na ziemię? Odpowiedź. Ten fakt nie podlega dyskusji. Jego wcielenie było personifikacją bezwarunkowej miłości. Wiele osób obecnie stara się dostroić do tego faktu i zyskać świadomość subtelności nauk Chrystusa.
Zawierają one znacznie więcej subtelniejszych lekcji, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Pytanie. Czy to kolejna lekcja, którą chcieliście zaprezentować? Odpowiedź. Chcielibyśmy powiedzieć, że tolerancja i cierpliwość są jak bliźnięta, uzupełniają się wzajemnie. Jedno nie istnieje bez drugiego. To nie jest całość tego rozdziału, ale nie zdradzę dzisiaj. Jeśli ktoś będzie ciekawy, to może przeczytam jeszcze jeden z rozdziałów i wtedy powiem, jaki tytuł miała ta książka i kto ją napisał. Co myślicie o takich odpowiedziach z tej regresji? I teraz mam taką tylko prośbę do was, żebyście się nie zawiesili na tym, że a ja to w regresję nie wierzę, a ja to tam tego nie lubię, a ja tam kiedyś tam byłem na jakiejś regresji i, i jakoś dziwnie było. Czy możesz to wszystko zostawić na boku i wsłuchać się tylko w treść tego, co przeczytałem? Czy ten koncept miłości bezwarunkowej współgra z tobą, z twoją duszą, z twoim wnętrzem? Posłuchaj tego jeszcze raz. Miłość bezwarunkowa. Bez warunków. Do wszystkich. Ja wiem, że to jest możliwe. Również tu, na tym świecie. Wiesz, kiedy stawiasz tą, chciałem powiedzieć ten problem, ale to nie jest problem. Kiedy stawiasz to zagadnienie w taki właśnie sposób, że to jest możliwe w tym świecie, to uruchamia się w tobie, w twoim wnętrzu, w twoim ciele również zadanie gotowości do wykonania tego. I jesteś gotowy na to, by emanować miłością bezwarunkową. Oczywiście musisz najpierw przejść wiele etapów. Jeśli dziś nie powtarzysz, nie, nie potrafisz obdarzyć nikogo miłością bezwarunkową albo tylko nieznaczną ilość ludzi, jak najbliższą rodzinę, dzieci, to jeśli w tobie to zagra, to jesteś gotowy do tego, żeby to poznawać. Jeśli odrzucisz z góry a priori, że to w tym świecie jest niemożliwe, no to tadam, niespodzianka. Tak, to będzie niemożliwe dla ciebie.
To życie nasze jest tu zarówno tak proste i tak trudne. My wolimy się bić z naszymi myślami, niż posłuchać ich, posłuchać swojego wnętrza. Taka nasza natura? No tak, jesteśmy ziemianami, ale tak jak było kilka akapitów wcześniej w tej książce, właśnie to wyzwanie pozwala na to, abyśmy błyszczeli naszym światłem również tu, na Ziemi, w rzeczywistości trzy D. Tego Wam życzę. Bardzo Was kocham, bezwarunkowo. Trzymajcie się. Do następnego porannika. A ostatni porannik piątkowy jeszcze będzie tu i poniedziałkowy jeszcze będzie na kanale Netyfy. A potem zapraszam już na kanał główny Zygi Texas. Bye bye, kocham Was, cześć.